Mi brakowało. O, trzech naraz, no to nieźle.
Nice.
Uuu, nice.
<laughs> Co tu się stało?
<laughs> Kurde. Dobrze, Rambo nie dał się nabrać.
Dobrze.
Ale miałem taką chwilę zastanawiałem, bo Ronaldinho mi strzelił w prawo, a znacznik mi się po lewej pojawił i taki prawie bym się w lewo rzucił.
O fuck.
O! Tu jakoś
Jakoś lekko.
kamera zjechała na dół, tak, tak cium! Tak szybko, że ja się na tak nie poruszam.
Nice.
Ej,
<laughs>
O kurde.
miało być, miało być trochę inaczej. Miałem
Ja nie mogłem się przez niego przedostać.
Właśnie się wylogował? Zniknął nagle?
Tam zniknął, no.
Nice.
Dodałem ci mocy z tyłu tam. Nie wiem, czy będzie to widać na powtórce, ale...
Jest!
Dopiero co baner zmieniłem, nie wymagaj za wiele.
<laughs> I
O!
Pusta bramka, strzelaj!
bramkarza nie mają.
Puść Sheldon to, puść mi to! No kurwa, no i nie trafiłem!
Aj, nie zdążyłem. No, łe, łe.
Robak sobie idzie po prostu.
Nie zdążyłem kropnąć.
Kevin!
Dobrze.
Ach, to jak to wziął.
Ach.
Aj.
Dobre podanie.
No.
Dobrze, dajesz Rambo! Kolanka czy nie? Co chcesz?
Nie.
<laughs>
<laughs>
Co?
U!
To
Czemu
Co to była za
było
nie złapało to?
animacja?
skoczył do piłki, a i tak piłka przeszła dalej.
Ja się już odsunąłem, żeby ci nie zablokować, a nagle nie złapałeś i chłop się między nas
Co to
Ale leciał nas w tą piłkę, co
wcisnął.
była jakaś...
to za bullshit? Bo co, bo koleś podbiegł i co?
Co to była za dziwna animacja?
O. Wygląda, jakbyś się potknął, kurwa.
O.
O.
O, pomógł mi. Dzięki, koleś.
Coś dziwnego tam widziałem. Widziałem, że strzeliłeś na prawo od bramki, a piłką w bramkę.
Znaczy, zaraz zobaczysz. Bo ja strzeliłem to, ale koleś to jeszcze podbił główką.
Aj.
Bo on zrobił delfinka. E, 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 e.
Dobrze.
Dobrze.
Masz typa za plecami.
Ma za sobą, ma, masz...
Dobrze, Rambo był.
Aj.
O!
Uj.
Walcz do...
Nie, kurwa, ja się wystraszyłem, to Rambo był za mną, myślałem, że to chłop.
<laughs>
I Rambo mi w kamerę wlazł. <laughs> I myślałem, że to chłop był. I spanikowałem.
Jak są te, jak są te memy, że Jezus patrzy za pleców, to to mam się. <laughs>
<laughs>
Nieźle.
No i nice.
Nice.
Mamy to kur...
O! O, o, o.
Kurde.
What the f...
A mieliśmy bezpardonowy, kurwa.
<laughs>
To jest Rambo szkoła.
Chłop, chłop to ledwo ten. Dotknął.
Lecimy. Kurde, nie mogę skręcić.
Dwóch macie. Dwóch macie.
Hop, Rambo. O, fuck, za lekko.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze! Tłumy szaleją. Na boso cię wziął.
Tutaj ten Baywatch mnie wyprzedził.
Ej, kto jest bramkarzem?
Sheldon! Ty, ty przecież na bramce byłeś.
No ty byłeś Sheldon.
Nie, ja byłem bramkarzem.
Sheldon. No ty!
Ty byłeś, ty byłeś bramkarzem.
Nie, tylko że wyszedłeś poza pole karne. I mi dał rękawicę.
Ty, faktycznie chyba ja byłem.
Co dałem?
A ja podaję do bramkarza, mówię, kurwa, gdzie on polas?
Tymczasem, czekaj, ja jestem bramkarzem.
<laughs>
Dobra,
No i co? Co?
Dobra.
masz, dobra, masz szczęście akurat. No.
<laughs> Ty, ale bez kitu takiego laga dostałem, pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Żebym wyszedł z bramki i zapomniał, że to ja.
Ja pierdolę.
<laughs>
Jeszcze ci pada.
Ja podaję, podaję do bramkarza.
Gdzie bramkarz?
Wow, bez animacji to zrobiłem.
Gdzie to piła?
No.
No, przejmij tą piłkę.
No.
O, tu dwójka jest.
Fuck. Już to miałem.
Szelonkowski do wymiany.
Ły.
Kurwa!
Gdzie jest bramkarz?
Bramkarz jest. Gdzie, gdzie my kurwa jesteśmy?
Nice.
Pięknie.
Nie.
Mam czerwoną staminkę.
Sheldon, Sheldon do wymiany ma wszystko. Kostki. Podaję do tyłu. Kurwa.
Dobrze.
Wyszedł kolesia. Blokuje. <laughs>
Nice.
Okej.
Oho. Trikensy.
No i zabrał mi. Gdzie ta piła? Tam z rogu.
Oj, kurwa.
Lol.
Nie.
Ty nie...
Nie!
Nie!
Idol Dexter, Rambo taty.
Dobra robota.
Panika.
No.
Ja, ja to chciałem już wykopać podanie, a celownik się przestał obracać.
<laughs>
<laughs> Kurwa, jakbym nie zrobił tego przerzutu, bym... Mm.
No.
Nice.
Najsik.
O, o, bo, ba, o.
Oj, nice.
To jest Sheldon, dwadzieścia sekund.
Fuck. Piłka przeze mnie przeleciała.
Rambo, pięknie, pięknie, Rambo!
Nice. <laughs>
Ale to ty sobie teraz dogadujesz, kurwa, jak jest.
Nice.
Patrz, jak mu przeszkodził. Kevinowi jeszcze pomógł.
Pyk, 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 pyk.
No, ty gnoju. No nie wytrzymię.
Jak się podkręciła. Nie wiem, jakim cudem to złapałem jeszcze dobrze.
Masz chwilę czasu.
Potwarz trzeba było robić, a nie takie górne.
No chciałem od góry, tylko że piłka i tak nie powinna mu w ręce wlecieć, no. Ja musiałbym podskoczyć, żeby złapać.
No jak nie?
Taki bullshit tej gry czasami. O wal!
Nice.
Teraz mamy siedem sekund, żeby kurwa trafić, tylko że ja już wiem, jakie jest ich zagrania. Musicie lecieć do przodu, bo oni będą... Ten bramkarz będzie stał w miejscu. Więc jest szansa, że... A patrz, nie, bo nie. Nie tym razem. Jeszcze no szybko podaj. Ostatni atak jest, dobra.
Nice.
Jest!
Zajebiście.
Fuck.
Nie!
Dobrze.
O. <laughs>
Najsik.
Nie mogłem w ogóle strzelić i musiałem wejść w tą bramkę, bo strzelałem.
Hm. Oho.
Jaki ślizgi synchro.
<laughs> I koleś się tak podbijał w końcu i Rambo pyk. I pyk, proszę państwa. Tak to się kurwa robi. A nie, chłop jakiegoś wafla odpierdala.
Keep action, normalnie, trzy paski. Pyk.
Pięknie.
Nice.
Ty, ej, my mamy jeszcze szansę w ogóle ten.
<laughs>
No.
Je.
Jeszcze wejdzie, ty nie, nie wejdzie.
Nie, nie wiem.
Obronił to. Głową to obronił.
Kurwa.
O kurde, podał ci.
Kurde. Już stamina mi się skończona. Kolejny.
Ty nie ma. O.
Nice.
Nice.
Nice. Się pobawili tam z tobą, no to ich załatwiłeś.
Nice.
Nice.
Co prawda nic tam nie daje, ale ładna bramka.
<laughs> Chociaż tyle. No jaki f...
I zdążył mi zabrać.
Nice.
No co jest?
Ty, co jest? <laughs>
No ja to przytrzymałem teraz.
Taki jakbyś wypadło ci z ręki przy rzucie. Lol.
U mnie to wyglądało, jakby po prostu tamten w łeb dostał.
Może jest taki chłop, on go laguje czy coś?
No.
Nie, no teraz to już <laughs> na pewno tak delikatnie poszła.
Ja nie mogę wyrzucać z ręki, bo coś się zbagowało.
No właśnie to jest... O!
Sprawdźmy to. No. <laughs>
<laughs>
No i nice.
Bramkarz wyszedł. Nice.
Yeah. Aj.
Oj. Nice. Pusta, pusta.
O, pusta brama.
Nice.
Pięknie.
Dobrze.
Pusta.
Nice.
Dobrze. Uważaj z tyłu. Dobrze.
Nice.
No i git. U. O, koleś tam wbił.
Nice. O, <laughs> to dla mnie wpadło.
Akurat <laughs> tego jednego builda mam.
Lol.
Jezu, co tu się dzieje, ej.
Sam.
A czemu ja jestem bramkarzem lotnym? Ja stałam na bramce?
Nie.
Nie, pewnie Bóg jakiś. Albo że będziesz kolejnym bramkarzem teraz. Nie zagadałaś mnie.
<laughs> D J zaspał.
<laughs>
Ja byłam przed chwilą na bramce.
A, uciekłeś.
O.
No tak pobiegłeś w lewo, to wy-, wystawię ci na skrzydło.
No. No. Spojrzałem, gdzie oni są i myślałem, że na środek pójdę.
Kurde.
No kurwa, już podawałem. Ja się już tego nie spodziewałem, tego drugiego.
Uff.
<laughs> Kurde.
The fuck, co się dzieje z tą piłką do chuja?
Pinball.
E.
W sumie to miało być podanie do Sheldona, tylko <laughs> zaczął biec na wprost do bramki. O, dobra przywrota.
Nice.
O. Ty no nie, nie chciał mi piłki wziąć, no do chuja.
Kevin, what the... What the duck?
Ty nie miałeś ścinki <laughs> aż w grze. Teraz.
Dwójka ucieka środkiem.
Odbiór.
Kuleczka.
Głos mi się... Słuchawki odłączyły.
To była moja. Ci zabrał.
Nic nie słyszę.
<laughs>
Ale za to... O, słyszę. Biegnę.
Strzelaj!
Tuturu, tuturu.
Strzelaj!
Do mnie.
Strzelaj!
O.
Nice.
O.
A i podał. Lol.
Ha!
Nice.
O.
Pięknie.
Siulek do, do rytmu zajebała znowu.
Jakby to było w bramkę, nawet nie zdążyłem zareagować, a to mi od słupka w ręce wpadło.
Aj.
Like a butterfly.
Ty, ja koleś, ja przytrzy... Ja, bram, ja bramkarza przytrzymałem.
Ja miałam znacznik i w ogóle, a dupa, dupa. Rambo trap.
A ja przytrzymałem bramkarza, było mi.
Tego nie sprawdzamy, on ma Marcelo.
<laughs> On już ma bilet. Kurwa. Chciałem tak.
Miałeś tyle czasu, mogłeś przymierzyć.
Przymierzyłem. Nie trafiłem, no złapał, no co ci mam powiedzieć, no kurwa, no error. Nie zdążę. A, go wzięliśmy, kurwa!
Dobrze.
<laughs> Butterfly. Co to my za dupę nową mamy w tym?
O, mają fajne żółte stroje. Nie są oczojebne.
A mi się zbagowały rękawice.
Właśnie są, nie? Są widoczni przynajmniej.
Ciekawe, czy będą mógł łapać piłkę.
Ja na przykład mi się strasznie długo wczytywało, ej.
Znaczy jak zbagował? No mi też się długo wczytywało.
No, wiszą mi rękawice wokół ciała, ale nie mam ich na rękach.
O.
U mnie normalnie. Jeśli się to pocieszy.
<laughs> Oh boy!
Nice.
Dobra, mogę łapać.
<laughs> Przetestował.
Testowano.
No patrz, będę.
O.
Biorę, biorę. A bierzesz, bierzesz. Jestem. Daj mi, daj mi.
O, Robo pusta! Just fly like a butterfly!
<laughs> Ja już myślałem, mówię, biorę, bo myślałem, że nie masz staminy, a ty patrzę, zapierdala dalej, kurwa.
<laughs> Ja na fulla miałem.
<laughs>